W Drawsku Pomorskim o tej godzinie w deszczu, w zimę z- zgromadziło się tylu ludzi. Ale czy usłyszycie w dzisiejszych faktach T V N-u, w wiadomościach T V P o fenomenie w Drawsku Pomorskim na trasie Mentzena? Nie usłyszycie. Za to od pół roku słyszeliście o wszystkich innych kandydatach i kandydatach na kandydatów. Usłyszycie pewnie, że jeden zjadł kiełbasę, prawda, drugi postawił klocka, prawda, tam białego w Warszawie. <laughs> Ale o naszym kandydacie nie usłyszycie. Oni walczą o to, kto będzie kolejne lata zarządzał tym systemem, który trwa i był budowany od dekad w Polsce. Nasz kandydat walczy o to, żeby ten system zmienić. Dlatego żyjemy w świecie niewyobrażalnej biurokracji. Czyli sytuacja dokładnie taka jak z premierem Donaldem Tuskiem, prawda? Z polskiego buraka, ale premier niemiecki. I widzę, widzę, że się rozumiemy. <laughs> I szanowni państwo, chodzi o to, żeby to zmienić, a żeby to zmienić, trzeba zmienić system. Państwo nie jest od rozwiązywania naszych osobistych problemów. Jeżeli państwo ma walczyć z problemem bezrobocia, czyli sytuacją, w której jakiś człowiek nie ma pracy, to dlaczego nie miałoby walczyć z problemem bezkobiecia, czyli sytuacją, w której jakiś mężczyzna nie ma kobiety, prawda? To jest palący problem wielu mężczyzn. Mielibyśmy w telewizji, w wiadomościach co jakiś czas taką informację, że w pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego piątego roku poziom bezkobiecia wzrósł aż do trzynastu procent. Najwięcej ludzi bezkobietnych jest wśród ludzi młodych i w podeszłym wieku. Opozycja twierdzi, że jest to wynikiem nieudolności rządu i zapowiada, że jak tylko dojdzie do władzy, sfinansuje z budżetu państwa darmowe lekcje podrywania i kursy przygotowujące przed współżyciem, prawda? To się panu zaświeciły oczka, widzę, w takim kursiku by się wzięło udział z seksworkerką, prawda? Nie żartuj głośno, bo jak ci idioci na górze to usłyszą, to jeszcze to wprowadzą. Dyskutuję kiedyś z Armandem Ryfińskim, posłem Ruchu Palikota. Postulował, żeby finansować z budżetu państwa talony na prostytutki ludziom, którzy sobie tego nie ogarną, prawda? Ja to wyśmiałem, że tam za komuny było takie hasło talon na kurwę i balon, prawda? Ale nie wracajmy do tego. A on rzekł, jak to w Holandii to już funkcjonuje. I sprawdziłem, rzeczywiście w Holandii to już funkcjonuje, proszę państwa. Finansuje się z budżetu państwa talony na prostytutki. W Essen w Niemczech widziałem reportaż taki poważny, afirmatywny, że to dobrze. Działają darmowe kursy podrywania dla uchodźców. Rozumiecie? Darmowe kursy podrywania dla uchodźców. Hasło marketingowe pewnie mają spróbuj poderwać, zanim zgwałcisz, prawda? Wybory na naczelnika więzienia. Jeden kandydat mówi, że tam o ja wam obiecuję dłuższą kołderkę na pryczy, będzie wam cieplej w tym więzieniu, będziecie zadowoleni, prawda? Drugi, ja wam obiecuję dziesięć minut więcej dziennie na spacerniaku, rozprostujecie kości, będziecie zadowoleni w tym więzieniu. Trzeci to taki marketingowiec, wie, że teraz o bezpieczeństwie mówi, ma hasło po pierwsze bezpieczeństwo i tam mówi, że ja wam Obiecuję, zainstaluję wam takie dozowniki mydła nowoczesne, bo wiecie, w więzieniu tradycyjne mydło się wyśliźnie, człowiek się schyli, niebezpiecznie, niebezpiecznie, <laughs> prawda? Nam nie chodzi o to, żeby zmienić naczelnika więzienia, nam chodzi o to, żeby wyjść z tego więzienia na wolność. Chcecie wolności?
No jak?
No to Mentzen dwa tysiące dwadzieścia pięć!
Cześć, tu Sławomir oczywiście. Dzień dobry Państwu, bardzo dziękuję, że przyszliście pomimo tego deszczu, tej mrzawki, pomimo nie najlepszej pory. Każdemu Państwa bardzo dziękuję za obecność tutaj na spotkaniu z nami w Drawsku. Cieszę się, że jestem właśnie Polakiem i mieszkam w Polsce, bo Polska pod wieloma względami jest tak świetnym miejscem do życia i coraz częściej ludzie z zachodu nam zazdroszczą, bo widzą w Polsce to, co utracili u siebie już lata temu. Mamy trzy razy mniej przestępstw niż średnia unijna. Gdy jestem na spacerze w dowolnym mieście w Polsce, ja się nigdy nie boję, że ktoś mnie napadnie, obrabuje. Nie boję się o swój portfel, swoje pieniądze. No chyba że jakiegoś polityka widzę, czy urzędnika skarbowego, no to wtedy mam inaczej. Polacy też jak mało kto, i to nie tylko w Europie, na całym świecie, doskonale rozumieją, że dobrobyt bierze się z pracy, z oszczędności, z przedsiębiorczości, nie z długu, nie z zasiłków, nie z drukowania pieniędzy, dlatego wszyscy dużo w Polsce pracujemy. No może nie wszyscy jednak, wiecie, bo tak myślę, że ci posłowie to banda nierobów. Ten Trzaskowski to taki leń, że on by tylko leżał i pachniał. Natomiast normalnie Polacy, zwykli Polacy bardzo dużo pracują. I mamy tego owoce. Polska gospodarka rozwija się znacznie szybciej niż te gospodarki w Europie Zachodniej. Są rzeczy, z których dumni być nie możemy. Kompletnie nie możemy być dumni z naszych polityków, z naszych rządów. Za co oni się biorą, to zwykle nie działa. Wzięli się za ochronę zdrowia. I z jakim efektem? Lata czekania w kolejce do lekarza specjalisty, zamykane kolejne oddziały szpitalne, coraz większa liczba kilometrów, żeby z dzieckiem do szpitala czy do lekarza dojechać. To idzie w złym kierunku i tym właśnie zarządzają politycy. Czas oczekiwania na wyrok, na wyrok sądu się wydłuża. Z każdym rokiem jest coraz dłuższy i coraz rzadziej mamy też nadzieję, że oprócz wyroku to w sądzie znajdziemy też sprawiedliwość. Czy będzie komu zatwierdzić ważność tych wyborów? Bo ważność wyborów zatwierdza Sąd Najwyższy, a rząd nie uznaje Sądu Najwyższego, tak jakby zamierzali wariant rumuński w Polsce uruchomić, gdzie najpierw unieważnili wybory prezydenckie, bo wygrał nie ten, kto miał wygrać, a następnie parę dni temu aresztowali lidera sondaży, tak żeby nie mógł wziąć udziału w wyborach. To się demokracja walcząca nazywa i w Polsce niestety Tusk też mówił o demokracji walczącej. To zmierza w bardzo złym kierunku. Polskie wojsko. Jak wygląda stan jego przygotowania do ewentualnej obrony Polski? Jesteśmy dzisiaj w Drawsku.
Największy poligon w Europie. Myślę, że jest dużo żołnierzy tutaj na spotkaniu, czy w okolicy znacie żołnierzy. Jeżeli z nimi rozmawiacie, to doskonale wiecie, jaka jest kondycja wojska polskiego. Żołnierze skarżą się, że nie ma pieniędzy na podstawowe rzeczy, podstawowego wyposażenia, mundurów, namiotów, śpiworów, butów. Żołnierz polski słyszy, że ma wgniatać Putina w ziemię, ale pyta się, ale buty nam dajcie chociaż do tego wgniatania, bo często nie mamy. Mamy najmniej czołgów od lat czterdziestych dwudziestego wieku. Nasze zapasy amunicji starczają na dwa trzy dni wojny. Ostatnio wojsko, politycy się chwalili, że zamówili drony samobójcze. dziesięć tysięcy sztuk. Brzmi dobrze. Jak ktoś się nie zna, no to powiem, to chyba dużo. dziesięć tysięcy dronów samobójczych, nie? Ale Ukraina zużywa dwadzieścia tysięcy dronów samobójczych w miesiąc, więc tu jest lepiej niż z amunicją. Mamy na dwa tygodnie walk, nie na trzy dni. Mamy rzucać w Rosjan kamieniami, jak Ewa Kopacz w dinozaury. To jest ten plan, tak to ma się mniej więcej skończyć, bo niestety tak to wygląda trzeciego czy czwartego dnia walk. A dlaczego? Przecież to nie jest wina żołnierzy, to jest wina polityków, którzy w ten sposób zarządzają naszą armią. To oni są za to odpowiedzialni, że niestety wygląda to tak, a nie inaczej. Marnują, kradną, wydają na głupoty, w ogóle nie szanują naszych pieniędzy, naszej ciężkiej pracy. Miejscowi politycy wydają pieniądze. W Częstochowie mi pokazywali takie słupki odblaskowe, nie wiem, niższe niż metr. Mieli w przetargu dwie oferty na te słupki, co tam stawiają przy przejściu dla pieszych. Jedna oferta na dziesięć tysięcy złotych za słupek i druga tysiąc złotych za słupek. I wiecie, którą wybrali?
No zadychę.
No, widzę, znacie się tu w Drawsku na politykach. Tak, kupili po dziesięć tysięcy zamiast po tysiąc, bo z naszych, ze swoich to by tak nie zrobili. Każdy swoje pieniądze szanuje, ale naszych pieniędzy w żadnym wypadku nie szanują. Tak jak Trzaskowski w Warszawie. To ten słynny przypadek, że postawili toaletę w parku, gdzieś w błocie, gdzie dojść się nie da, za sześćset pięćdziesiąt tysięcy złotych. Sobie by człowiek dom zbudował z drogą dojazdową, a nie toaletę gdzieś w parku, gdzie skorzystać się z niej nawet nie da. Albo moja ulubiona inwestycja Trzaskowskiego, takie trzymetrowe, wielkie, niebieskie, gipsowe jajo z placu Pięciu Rogów w Warszawie za dwieście tysięcy złotych. No, kto z państwa, jak tu stoicie, kto z was, mając wolne dwieście tysięcy złotych, to by sobie gipsowe jajo kupił? Wysyłamy osiemset plus na Ukrainę. Na ukraińskie dzieci uczące się w ukraińskich szkołach, mieszkające na Ukrainie. Po co my to robimy? Dlaczego my wysyłamy pieniądze na socjal dla Ukraińców mieszkających na Ukrainie? Po co my to robimy? Jaki polski podatnik ma w tym jakikolwiek interes? Albo skąd to się wzięło, że Polak w Polsce, żeby być leczony, to musi zapłacić składkę zdrowotną, a Ukrainiec nie musi. Przyjeżdża do Polski z Ukrainy, rejestruje się do lekarza, wydłuża nam kolejkę, nic nie płaci, potem idzie do apteki, kupuje leki refundowane z naszych podatków i wraca do siebie. Nazywają to turystyką medyczną. Przyjeżdżają do Polski się podleczyć i wracają do siebie. I my za to płacimy. Mamy najbardziej skomplikowane podatki w całej Europie. Nikt nie ma tak skomplikowanych podatków jak Polacy. Tak nas politycy urządzili. No ale ktoś powie, że to nie wina naszych polityków, te wysokie ceny prądu, że to wina Zielonego Ładu, polityki klimatycznej, że to Unia Europejska spowodowała, że prąd jest taki drogi.
I to prawda. Tak Unia, tak Zielony Ład. No ale Zielony Ład jest wszędzie, w całej Europie. A tylko Polska ma tak drogi prąd. Dlaczego? Bo energetyką również zarządza ta banda nieudaczników nasi politycy. I tak to zorganizowali, że mamy tak drogi prąd. Wszyscy w okolicy mają elektrownie jądrowe. Wszyscy, tylko nie my. My nie mamy. I to nie jest tak, że się nie da. Chyba dla naszych się nie da. Słyszę od dwudziestu lat, że będą budować elektrownie. No teraz to już na pewno będziemy budować. Teraz to no chyba w końcu zaczniemy, za dwadzieścia lat w końcu będzie. czterdzieści lat na jedną elektrownię w Bangladeszu. Biedny, zacofany Bangladesz na końcu świata. Tam w dziesięć lat skończyli budowę. Rok temu pierwszej elektrowni jądrowej. W Bangladeszu się udało, a u nas nie. Maleńka Słowacja ma już dwie elektrownie jądrowe, a nasi dalej nie mają. Co my mamy zrobić, żeby w końcu powstała w Polsce elektrownia? Mamy sobie ściągnąć polityków z Bangladeszu, żeby się tym zajęli, bo nasi nie potrafią? Zobaczcie, że za co się wezmą nasi politycy, to my wypadamy w rankingach gdzieś na samym końcu, pomiędzy jakimiś dzikimi ludami. Z energetyką mamy gorzej niż Bangladesz. Umieścili nas na liście państw pomiędzy Mongolią, Burkina Faso i Kirgistanem. Tak nas widzą. Jak przyjeżdża do Polski prezes Google'a i mu robimy konferencję prasową, gdzie obok niego stoi premier Tusk i prezes Google'a z dumą ogłasza, że Google w Polsce przez pięć lat zainwestuje pięć milionów dolarów, a polski premier tak stoi i się cieszy jak głupi, słysząc te bzdury. pięć milionów dolarów przez pięć lat? Przecież tyle Google na papier toaletowy wydaje. To nie jest żadna inwestycja, tak jakby się cieszyli, że Trzaskowski trzydzieści toalet w parku zbuduje. To są takie kwoty. Jak na dzikusów na nas patrzą, że przyjeżdżają z pacierkami, a się miejscowi cieszą. Krzysztof Paszyk, zawodowy polityk. Jakie on ma kompetencje, jakie on ma doświadczenie. Po studiach całe życie tylko polityka. Albo nosił za kimś teczki, albo wciskał guzik na komendę. Raz był zastępcą dyrektora Wojewódzkiego Ośrodka Ruchu Drogowego w Pile. Takie facet ma doświadczenie i kompetencje. Co on powie Amerykanom? Żeby uważali na rondzie w Pile, bo mandat tam można dostać? No do te, na tym się facet zna. To by potrafił dobrze zrobić, ale nie rozmawiać o sztucznej inteligencji, bo trochę go to przerasta. Wszyscy nas mają za jakichś pomocników nazistów. Ale jak mamy, mają nie mieć, jak nasza własna minister edukacji narodowej, ta nieszczęsna Nowacka. W osiemdziesiątą rocznicę wyzwolenia Auschwitz mówiła, że to polscy naziści budowali ten obóz. Z kartki czytała, ale twierdzi, że się przejęzyczyła. Jak nasz minister edukacji mówi takie bzdury, to się nie dziwmy, że inni je powtarzają. Trzaskowski, prezydent Warszawy, który od kiedy został prezydentem prawie co roku próbuje zakazać przejścia Marszu Niepodległości. No Trzaskowski ma problem z tym, że na ulicach Warszawy widzi tą rzekę biało-czerwonych flag. Gdyby te flagi były tęczowe, to on tam pierwszy na tych swoich absasach by pobiegł defilować w Paradzie Równości. Ale są biało-czerwone, to Trzaskowskiemu przeszkadza. Takiego sobie warszawiacy prezydenta wybrali. To polski prezydent, na szczęście nie ten, wręczył order nawet temu kłamcy, pseudohistorykowi Janowi Tomaszowi Grossowi, który Kłamał, że Polacy w trakcie wojny zabili więcej Żydów niż Niemców. I też został odznaczony. Przecież z tym należy skończyć. Jak zostanę prezydentem, poodbieram tym kłamcom ordery. Koniec z nagradzaniem za obrażanie Polski i Polaków, za kłamanie na temat naszej historii. Czas na polską poważną politykę historyczną. Takie rzeczy nie mają prawa się dziać. Przecież oni wymyślili, ci wariaci od Planeta Płonie, od ostatnich odklejeńców, co się tam do drogi przyklejają w Warszawie, że my mamy wydać biliony złotych. Biliony złotych, po dwieście pięćdziesiąt tysięcy na osobę. Koszt Zielonego Ładu dla Polski w przeliczeniu na liczbę Polaków to jest dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych od osoby. I powiedzcie babci, mam do babci świetny biznes. Niech babcia ze swojej tej, no nie, nie za wysokiej niestety emerytury odłoży dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych i zainwestuje w to, żeby za dwadzieścia lat było jeden stopień chłodniej. Jeżeli Stany Zjednoczone ten pomysł odrzuciły i będą emitować dwutlenek węgla normalnie, jeżeli Indie, Chiny się tym nigdy nie przejmowały i tam cały czas budują nowe elektrownie węglowe, jeżeli Afryka coraz szybciej się rozwijająca, z boomem demograficznym też się tym nie przejmuje, to tylko Europa została. I co? My naprawdę wierzymy w to, że jak Europa zamieni się w skansen, wrócimy na drzewa, zniszczymy przemysł, to atmosfera to zauważy, że klimat to zauważy. My z tym sami zostaliśmy. Jak ta ostatnia wioska Galów. I Trzaskowski jest smutny. No ale jak ją zamkniemy, to co się wydarzy? No to Chińczycy otworzą u siebie fabrykę i tam będą produkować i nam sprzedadzą. I co się zmieni? Dla atmosfery nic. Z rolnictwem to samo. Oni chcą zniszczyć rolnictwo w Europie, podpisać umowę Mercosur i ściągać żywność z Ameryki Południowej. I znowu dlaczego? No bo Trzaskowski i jego koledzy z ostatniego pokolenia wierzą, że polskie krowy no to są niewychowane i wypuszczają gazy cieplarniane prosto w atmosferę. A w Argentynie nie. Tam nie. Tam każda krowa jest tak kulturalna, że żadna żadnego gazu by nie wypuściła. I dlatego mamy jeść mięso z Argentyny, a nie z Polski. A do Europy? No do Europy to idą inżynierowie prosto z Afryki. Będą nas ubogacać kulturowo. Taka to jest dobra zmiana. Pozbywamy się miejsc pracy, a przychodzą inżynierowie. Dopiero niedawno rozpoczęły się w Wielkiej Brytanii masowe protesty antyimigranckie, no bo w Wielkiej Brytanii jest ustawa o mowie nienawiści. Tam jest trzy lata za mówienie prawdy, za podawanie statystyk, za pisanie rzeczy, które sobie sąd zinterpretuje jako nawoływanie do dyskryminacji albo do nienawiści. W Niemczech jest dziesięć tysięcy euro kary za podanie statystyk dotyczących przestępczości Afgańczyków. I wiecie co państwo? W Polsce chcą zrobić dokładnie to samo. Bodnar już wysłał do Sejmu swoją wersję ustawy o mowie nienawiści. W Polsce też ma być trzy lata więzienia za mówienie prawdy. Ale przecież to wynika ze zdrowego rozsądku. Ja sam nawołuję do dyskryminacji na, na tle narodowościowym. No bo jeżeli Algierczycy dokonują osiemset razy więcej przestępstw, to ja tu nie chcę Algierczyków. I za to ma być naprawdę trzy lata więzienia? Za dbanie o to, żeby nie wpuszczać do Polski przestępców, trzy lata więzienia, tak to sobie wymyślili. Ale im się nie uda. I nawet Donald Tusk zauważył, jakie są nastroje wśród Polaków i zmienił zdanie. Bo jeszcze dwa lata temu to on mówił, że tu wszystkich trzeba wpuszczać. Są dobrzy ludzie, szukają miejsca na ziemi. A teraz Tusk mówi, nie, żadnych migrantów. No ale co robi?
Otwiera za pół miliarda złotych czterdzieści dziewięć centrów integracji cudzoziemców. To po co mu te centra, jak nie będzie cudzoziemców, jak nie będzie migrantów? No chyba że będą, no ale by to znaczyło, no wiem, że ciężko w to uwierzyć, myślę, że mi nie uwierzycie, no ale że chyba Tusk nas oszukał, nie? Że tym razem nam jednak prawdy nie powiedział, pomimo tej prawdomówności, z której słynie. No niestety Tuskowi w żadne słowo, proszę państwa, nie wolno wierzyć, bo jak tylko odez... po czym poznać, że kłamie? Że buzię otwiera, to od razu widać, że prawdy raczej nie powie, nie? Są w życiu, proszę państwa, tylko trzy pewne rzeczy. Śmierć, podatki, to, że Tusk będzie kłamał. W żadne słowo mu nie wolno wierzyć. Polacy zasługują na to, żeby mieć innych polityków. Polacy zasługują na to, żeby wreszcie w końcu cokolwiek się w Polsce zmieniło. Polacy zasługują na niskie i proste podatki. Jak zostanę prezydentem, nie podpiszę żadnej ustawy, która podnosi albo komplikuje podatki. Ani jednej. Nie pozwolę na żaden podatek więcej. Nic im nie dam. To nie pozwolę też na to, żeby ktoś wysłał polskich żołnierzy na Ukrainę. Ani jeden polski żołnierz nie trafi na Ukrainę. Ani jeden polski żołnierz nie zginie za Donbas albo Krym. Po prostu nie pozwolę na to. Polacy zasługują na prezydenta, który będzie dbał przede wszystkim o polskie interesy, a nie zagraniczne. Jak zostanę prezydentem, to oni wszyscy będą się dopasowali do naszych interesów, naszej kultury, naszej tradycji, naszego polskiego prawa, polskich obyczajów i do polskiego języka. Tak to od początku powinno wyglądać. To jest Polska. Chcecie mieć niskie i proste podatki? Tanią energię? Szczelne granice? Prezydenta, który będzie dbał przede wszystkim o polskie interesy? To głosujcie na mnie w tych wyborach osiemnastego maja. Bardzo Państwu dziękuję.